Bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku programu Myśleć jak przedsiębiorca. Zapraszam na spotkanie z mecenasem Antonim Koprowskim, który już od 18 lat zajmuje się prawem nieruchomości i razem z panem mecenasem zdecydowaliśmy się stworzyć cykl, w którym rozmawiać będziemy o prawnych zawiłościach związanych z rynkiem nieruchomości. Witaj, Antoni.
Witaj, Irku.
No, nieruchomości to jest dość szerokie zagadnienie. Jest wiele mitów związanych z rynkiem nieruchomości i ludzie mylą pewne rzeczy, więc tak sobie pomyślałem, że może byśmy zrobili taki poradnik ab-owo, tak? Czyli wyjaśnimy sobie pewne definicje, które niby są oczywiste, ale tak naprawdę, bo to jest trochę z nieruchomościami, jest chyba trochę tak jak Yeti, nie? Że każdy o nim słyszał, ale mało kto tak naprawdę go widział. Jeżeli chodzi o nieruchomości, to powiedz mi, jakie istnieją rodzaje nieruchomości?
Kodeksowo istnieją trzy rodzaje nieruchomości. Nieruchomości gruntowe, budynkowe i lokalowe. Przy czym nieruchomość budynkowa, i to jest dość istotne, w rzeczywistości istnieje tylko w przypadku, jeżeli mamy na terenie nieruchomości gruntowej ustanowione użytkowanie wieczyste. Stąd też, dlaczego mówię o tym, że jest to istotna kwestia. Budynki co do zasady, jeżeli są umieszczone, położone na terenie nieruchomości, stanowią własność właściciela nieruchomości. Więc jeżeli przychodzi do mnie do kancelarii ktoś i mówi, że na przykład małżonek jest właścicielem gruntu, ale my, czyli przyszła żona, my jesteśmy właścicielami budynku, no to w tym momencie ja muszę panią od razu wyprowadzić z błędu i powiedzieć, że właścicielem budynku jest również mąż, a to, co jej przysługuje, to ewentualnie roszczenie o zwrot nakładów dokonanych z majątku wspólnego.
I ludzie tego nie wiedzą, nie rozumieją tego.
No, tego nie wiedzą, no bo to mało kto o tym wie, tak? Bo nawet jeżeli przeczytamy kodeks cywilny, no to w kodeksie cywilnym jest zapisane, że są nieruchomości gruntowe, budynkowe i lokalowe, ale w rzeczywistości tak funkcjonują nieruchomości lokalowe i gruntowe.
Mhm. A co to jest nieruchomość rolna? Jakie to ma znaczenie w ogóle dla przeciętnego człowieka, że jest to nieruchomość rolna?
Nieruchomość rolna to jest nieruchomość, która jest lub może być wykorzystywana w celu produkcji rolnej, sadowniczej, rybnej, czy takiej stricte rolniczej typu uprawa ziemi. Ale zwracam uwagę, że jest wykorzystywana lub może być wykorzystywana.
A jakie ma to znaczenie? No, w aktualnie obowiązujących obostrzeniach dotyczących obrotem nieruchomościami rolnymi, no to jest to o tyle istotne, że osoba, która chce kupić nieruchomość na jakiejś wsi, no to już jeżeli dana nieruchomość nie jest przeznaczona w planie miejscowym na cele nierolnicze, no to musi spełnić szereg warunków, ewentualnie albo co do pewnych kwalifikacji tej osoby, która to kupuje, albo muszą zostać spełnione pewne wymagania związane ze zgodą na nabycie lub zbycie tego rodzaju nieruchomości. Są również pewne ograniczenia po nabyciu danej nieruchomości i to ma istotne znaczenie. Nie powiedziałbym dość, ale istotne znaczenie.
No bo kiedyś była taka sytuacja, że ludzie kupowali nieruchomości rolne, przekształcali je, dzielili na działki i sprzedawali jako działki budowlane.
Jest to nadal możliwe, z tym, że dość znacznie utrudnione. Tak bym to ujął.
A czy a propos tych nieruchomości rolnych, czy obcokrajowiec może nabyć taką nieruchomość rolną?
To zależy. To zależy. Jeżeli jest to osoba z Unii Europejskiej, to może nabyć. Oczywiście spełniając te warunki, o których mówiłem, te warunki są zapisane w ustawie o kształtowaniu ustroju rolnego. Jeżeli jest to osoba spoza Unii Europejskiej, no to już jest pewne zagadnienie, tak bym to ujął, ale nie wynikające z samego faktu, że jest to nieruchomość rolna, a wynikające z faktu, że ta osoba jest cudzoziemcem, więc musi wystąpić, co do zasady oczywiście, tam jest szereg wyjątków, ale co do zasady musi uzyskać zezwolenie na nabycie nieruchomości.
Rozumiem. A co czyni w ogóle nieruchomość nieruchomością?
Księga wieczysta. To znaczy ile ksiąg wieczystych, tyle nieruchomości. Jeżeli mamy w jednej księdze wieczystej może być zapisanych kilka działek, a kilka, kilkanaście działek, tak? Ale jest to nadal jedna nieruchomość. Jakie to ma znaczenie? Znowu wracamy do kwestii ewentualnie pewnych obostrzeń czy utrudnień związanych z nabyciem nieruchomości. W pewnych ustawach, tak jak wspomnieliśmy na przykład o ustawie związanej z kształtowaniem ustroju rolnego, dużo zależy od powierzchni nieruchomości. Tak? A wtedy patrzymy na to, ile jest w całej księdze wieczystej, tak? Jaka jest powierzchnia całej nieruchomości i nie interesuje nas powierzchnia konkretnej działki, tak? Tylko chodzi o całą nieruchomość, czyli innymi słowy sumę metrów kwadratowych, która jest zapisana w księdze wieczystej, niezależnie od tego, ile tam jest działek.
Oczywiście mamy opcję podziału danej nieruchomości, czyli założenia ksiąg wieczystych dla poszczególnych działek, jeżeli one są umieszczone w jednej księdze wieczystej. No ale o tym musimy pamiętać, tak, że póki nie ma podziału, póty jest zasada jedna nieruchomość, jedna księga wieczysta.
Jakie są ograniczenia w obrocie właśnie nabywaniu nieruchomości, kiedy tam ta księga wieczysta jest mocno zagrzebana? Jakie są sytuacje? Co trzeba sprawdzić? No bo ludzie tego nie wiedzą. Kiedyś do mojego znajomego przyszedł człowiek z torbą pieniędzy i chciał po prostu kupić to mieszkanie tu i teraz. Nie?
Tak, już pokrótce.
Co prawda dawno temu to było, no ale...
Pierwsza rzecz, którą trzeba sprawdzić, to to, czy jest plan miejscowy. Plan miejscowy wyznacza sposób korzystania z nieruchomości.
A gdzie to sprawdzić?
To sprawdzamy w gminie.
Mhm.
Może planu miejscowego nie być. Tak? Może. Powiedziałbym, że mniejszość Polski jest pokryta planami miejscowymi. Ale to też nam dużo powie, jeżeli nie ma planu miejscowego, tak? Bo to z kolei automatycznie powoduje, że musimy brać pod uwagę ten fakt, że dana nieruchomość może być nieruchomością rolną, tak? I to jest jakby podstawowy dokument, od którego w ogóle powinniśmy zacząć.
Mhm.
Następnie księgę wieczystą oczywiście, tak? Musimy sprawdzić, czy w księdze wieczystej są pewne ograniczenia, mogą być obciążenia, mogą być wzmianki. No, księga wieczysta nam dużo może powiedzieć, tak? Zresztą my będziemy Księdze Wieczystej poświęcali osobny, osobny program, ale to jest rzecz taka podstawowa, tak?
Będziemy rozmawiać jeszcze dokładnie. Aha. Mhm. Mhm.
Jakby te dwa dokumenty to jest jakby od tego wychodzimy, tak?
Mhm.
Oczywiście dobrze jest się też zapoznać z ewidencją gruntów, tak? Tam mamy przeznaczenie danej nieruchomości, w sensie klasyfikację gleboznawczą, powierzchnię, kształt, tak? To są takie dokumenty, takie podstawowe w zasadzie trzy dokumenty, które definiują nam, czy określają nam sposób korzystania z danej nieruchomości.
Mhm. Mhm.
Tak to ujmę.
Okej. A co to jest nieruchomość lokalowa?
Nieruchomość lokalowa jest to część budynku, która ma wyodrębnioną księgę wieczystą. Jest to inaczej mówiąc lokal mieszkalny albo użytkowy.
Czyli ma udział w nieruchomości tej wspólnej, rozumiem, tak?
Tak, ma udział w nieruchomości wspólnej.
Okay.
Ma udział.
A jak się to oblicza w ogóle?
Oblicza się w ten sposób, że bierzemy pod uwagę powierzchnię danego lokalu w stosunku do powierzchni wszystkich lokali w danej nieruchomości.
A jakie to ma znaczenie? Dlaczego musimy to obliczyć?
No, ma to dwojakie znaczenie. Ma to znaczenie dla naszych praw, w sensie głosowania w trakcie zebrania wspólnoty mieszkaniowej, bo przecież na marginesie wszyscy właściciele lokali tworzą wspólnotę mieszkaniową. I ma również znaczenie dla kosztów, które będziemy ponosili, bo ponosimy koszty utrzymania nieruchomości wspólnej, czyli tego wszystkiego, co nie należy do, co nie jest jakby lokalem, tak, to nie jest lokalami, ponosimy te koszty w stosunku do posiadanych udziałów. No, zresztą to jest sprawiedliwe, tak, że idą za większymi uprawnieniami albo za wielkością uprawnień idą również stosowne obowiązki.
A czy można sprzedać taki udział w lokalu?
Można. Tak, można sprzedać. Często klienci się pytają o to, czy jest jakieś prawo pierwokupu.
No właśnie, czy jest prawo pierwokupu wtedy?
Tak, na rzecz nie ma prawa pierwokupu, na rzecz współwłaścicieli nie ma prawa pierwokupu.
Mhm.
Z jednym tylko zastrzeżeniem. Musimy się wypytać, czy to, co chcemy kupić, ten lokal, który chcemy kupić, czy to jest aby na pewno nieruchomość, czy też może spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Bo pamiętajmy, że obydwa te lokale mogą mieć księgę wieczystą, tak? Obydwa te lokale mogą być obciążone hipoteką, ma to znaczenie dla zakupu z kredytu bankowego. Obydwa te lokale będą podlegały egzekucji z nieruchomości, tak? Czyli są istotnym elementem majątkowym, który podlega obrotowi nieruchomościami, ale nieruchomością nie są. I w przypadku spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu pozostali współwłaściciele mają prawo pierwokupu. No, o tym pamiętajmy, tak?
Mhm.
Bo to może być, wiesz, to może mieć o tyle istotne znaczenie, że możemy podpisać na przykład umowę przedwstępną z jednym z współwłaścicieli, tak? A potem się okaże, że jest prawo pierwokupu. No, szereg, to jakby brak wiedzy o tym może nam utrudnić przy bardziej skomplikowanej transakcji jej przeprowadzenie.
Mhm. A czy można darować taki udział?
Można darować, tak, oczywiście. One podlegają obrotowi nieruchomościami.
Mhm. Okej. Jest jeszcze coś takiego jak użytkowanie wieczyste. Cóż to jest takiego?
A to jest instytucja prawna, o której wspominaliśmy na samym początku.
Mhm.
Jest to taka quasi własność, tak, coś bardzo podobnego do własności, jednakże własnością nie będące. Jest to prawo, które jest wpisywane do księgi wieczystej, ustanawiane na pewien okres czasu, od 40 do 99 lat, i daje nam ono możliwość korzystania z danej nieruchomości prawie tak jak właściciel.
No więc właśnie, jakie to ma znaczenie to, czy kupujemy prawo użytkowania wieczystego, czy kupujemy nieruchomość?
zabudowy, korzystania. Ma to znaczenie, że musimy się zapoznać z aktem ustanowienia danego użytkowania wieczystego, ponieważ tam jest wpisany sposób korzystania z danej nieruchomości i cel, tak, ustanowienia tego użytkowania wieczystego. Więc to jakby definiuje nam sposób korzystania z danej nieruchomości. Tak? Musimy wiedzieć, pod co my możemy korzystać z tego użytkowania wieczystego.
Mhm.
A druga rzecz to taka, że musimy pamiętać o tym, że to jest ustalone na pewien określony czas. I jeżeli my przed upływem tego określonego czasu, a przecież w tej chwili zapadają jakby te terminowe ustanowione użytkowania wieczyste w latach 60., 70., 80., no to może się okazać, że mieliśmy coś, co było istotnym elementem naszego majątku.
Mhm.
No właśnie, mieliśmy, tak? I to wygasło.
I co wtedy?
I nie mamy nic. Znaczy mamy roszczenie, tak, o to, żeby zapłacono nam zawartość budynku, który mieliśmy na terenie tego użytkowania wieczystego. Ale wiesz, to jest marna pociecha w takiej sytuacji.
Mhm.
Więc to jest istotne, żeby pamiętać o tym, że musimy złożyć wniosek o przedłużenie tego użytkowania wieczystego. To składamy do organu.
Z jakim wyprzedzeniem ten wniosek trzeba złożyć?
No, musimy złożyć, no to znaczy, na pewno musimy, może powiem tak, musimy to złożyć przed upływem tego terminu, tak?
Mhm.
Tak, to jest termin podstawowy.
Okej. Okej, tutaj się jeszcze pojawiło spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Co to jest takiego?
To jest uprawnienie do korzystania z lokalu również bardzo podobne do własności, tak? Do własności nieruchomości.
Mhm.
Jednakże nie będące nieruchomością, ale podlegające no, pełnemu obrotowi, tak? W zasadzie w takim odbiorze rynkowym, w odbiorze klientów nie ma różnicy między spółdzielczym własnościowym prawem do lokalu a nieruchomością lokalową. Tak?
A dlaczego warto wiedzieć, co kupujemy? Czy to jest nieruchomość lokalowa, czy spółdzielnie, czy spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu?
Każde z tych, jakby ta różnica tutaj jest taka, że zarządem nieruchomością wspólną, no tak to ujmijmy, tak? Bo tam nieruchomości wspólnej jako takiej Nie ma, ponieważ to jest spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, więc nie mamy udziału w nieruchomości wspólnej, tak? Więc zarządem zajmuje się zarząd spółdzielni, tak? My mamy prawo zostać członkiem spółdzielni, ale też i nie musimy. Kiedyś był taki obowiązek przystąpienia do spółdzielni, teraz już osoby, które mają to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, nie mają obowiązku przystępowania do spółdzielni. No ale nie mamy przez to, albo dzięki temu, zależy jak na to spojrzeć, nie mamy wpływu na to, co się dzieje z tą nieruchomością wspólną. Znaczy, innymi słowy, nie mamy wpływu na to, czy jest kratka remontowana, czy są takie skrzynki na listy, czy może inne, czy domofony są wymienione i tak dalej, i tak dalej. Tak? Tym się zajmuje spółdzielnia, czyli innymi słowy nie mamy takiego wpływu na to, co się dzieje, no, z dość istotnym, jak się wydaje, elementem, tak? Czyli oczywiście mamy wpływ na nasz lokal, ale nie mamy wpływu na to, co się dzieje, że tak powiem, poza, co się dzieje z budynkiem.
A ja mam pytanie...
Chyba że zostaniemy członkami spółdzielni i może zostaniemy prezesem, tak?
Aha.
No oczywiście.
No więc właśnie, to wtedy będziemy mieli wpływ. A czy może to mieć księgę wieczystą?
To tak. Może mieć księgę, spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu może mieć księgę wieczystą, może być obciążone, może być ustanowiona hipoteka.
No właśnie chciałem się spytać, czy można wziąć kredyt na zakup takiego mieszkania?
Można, jak najbardziej, można.
Czy zabezpieczyć hipoteką można?
Absolutnie tak.
Okej.
I może nam też zabrać to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu komornik.
Komornik może.
Tak, to też.
A czy możemy sprzedać takie mieszkanie cudzoziemcowi?
No właśnie, to jest istotna różnica w porównaniu do nieruchomości lokalowej, że spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu nie podlega ustawie o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców. Bo jak sama nazwa wskazuje, ta ustawa dotyczy nabywania nieruchomości przez cudzoziemców.
Mhm.
Spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu nieruchomością nie jest. W związku z powyższym, jeżeli mamy cudzoziemca, który chce kupić nasz lokal, tak, i akurat mamy spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, to nie musi on występować o zezwolenie na nabycie nieruchomości.
Mhm. Czyli ma łatwiej.
Co ma łatwiej, co ma dość istotne znaczenie, bo aktualnie takie uzyskanie zezwolenia po pierwsze nie jest pewne, tak? Znaczy w ogóle to jest jakby decyzja o zezwoleniu jest decyzją uznaniową, a po drugie też dość długo trwa.
Mhm.
Prawda? Od 2 miesięcy nawet do 8, 9, 10, to zależy, jak długo to postępowanie trwa, bo tam jednak są sprawdzane wszystkie okoliczności, MSW, tak, BADA, ABW i innego rodzaju podmioty.
Mhm. Mhm. A, no rozumiem. Rozumiem. A czy można sprzedać udział w spółdzielczym prawie, własnościowym prawie do lokalu?
Można sprzedać, tak, jak najbardziej.
Aha, okej. A co jeśli, bo słyszeliśmy, że niektóre spółdzielnie upadały. Co jeśli spółdzielnia upadnie? Co się dzieje wtedy?
No w tym momencie, jeżeli spółdzielnia upadnie, to wtedy automatycznie te spółdzielcze własnościowe prawa do lokalu zmieniają się w odrębne lokale. Także odrębne nieruchomości, tak? Także to jest, pod tym względem jesteśmy bezpieczni.
Mhm, rozumiem. Czyli spółdzielnia przestaje istnieć i my wtedy jesteśmy właścicielem tego mieszkania, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Mhm. Czyli czasami to nawet lepiej, żeby ta spółdzielnia upadła, tak? Żebyśmy nabyli prawo już do lokalu.
No, to zależy jak na to spojrzeć.
Więc... <laughs> Okej.
Tak? Jest to zawsze, myślę, że jest to dla właścicieli jest to zawsze pewien, byłby pewien przyczynek do stresu, no bo upadłość wiąże się jednak z pewnym, wiesz, brakiem zarządu. No jest, nie jest to.
Mhm. No to wspólnota wtedy się powołuje natychmiast, nie?
No tak, oczywiście, ale to trwa, biorąc pod uwagę okres trwania upadłości.
Aha, rozumiem. Mhm.
Trzeba pamiętać, że postępowanie w sprawie Amber Gold się jeszcze nie zakończyło, postępowanie upadłościowe, choć już jest na finiszu, tak?
No tak, to rzeczywiście to może być kłopot, tak? Okej, no dobrze.
Tak, no to
A powiedz mi, czy można pomylić z czymś to spółdzielcze lokatorskie prawo do lokalu?
no właśnie pomyliłeś, ponieważ można pomylić spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu ze spółdzielczym lokatorskim prawem do lokalu, prawda?
Mhm. Aha. Lokatorskim, okej. Aha.
I to można pomylić i różnica jest dość istotna, bo spółdzielcze lokatorskie prawo do lokalu nie podlega obrotowi, tak? Nie sprzedamy go, tak?
Czyli to jest jak mieszkanie komunalne kiedyś było, tak?
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Ani go nie sprzedamy, ani nie obciążymy, ani nie weźmiemy kredytu, ale z drugiej strony nie zabierze nam go komornik.
Mhm. Mhm.
Prawda?
W następnym odcinku porozmawiamy sobie o księgach wieczystych i hipotekach, bo z tym też chyba ludzie mają ambaras. Bardzo Ci dziękuję za ten pierwszy odcinek i zapraszamy do kolejnych.
Dziękuję bardzo.